Przekroczyliśmy już granicę szwedzko-fin-, szwedzko-finlandzką. Zrobiliśmy to tutaj na samej górze Zatoki Botnickiej. Teraz jedziemy do Rewaniowi, jeżeli dobrze wymawiam. Jest tam granica koła podbiegunowego, czyli w tym miejscu przekroczymy granicę z kołem podbiegunowym i odwiedzimy wioskę Świętego Mikołaja. Jest to taki nasz jeden z punktów do odwiedzenia przed, przed Nordkapp. Także ruszamy dalej. W końcu dotarliśmy do wioski Świętego Mikołaja koło Reniowi, no prawie w Reniowi. Tutaj za mną jest linia koła podbiegunowego. I teraz wiekopomna chwila. Linia została przekroczona. Jesteśmy już na kole podbiegunowym. Renifery gdzieś się schowały. Przypuszczamy, że część atrakcji jest zamknięta z powodu kowida. Ogólnie zimą, tak doszliśmy do wniosku, że zimą to musi być niesamowicie. Szczególnie jak zabierze się dziecko i powie mu się, że jedziemy do Świętego Mikołaja. To musi być dla niego mega atrakcja. Śnieg, wszystko oświetlone, takie domki dookoła, renifery i Święty Mikołaj, z którym można porozmawiać. Oczywiście po uiszczeniu odpowiedniej opłaty.
Dzisiaj pierwsza noc w Finlandii. Po prze-, po przekroczeniu granicy udaliśmy się od razu do wioski Świętego Mikołaja. Jakieś sto kilometrów od y, granicy. A granicę przekraczaliśmy, jak już wspominałem, y, przy Zatoce Botnickiej, na samej górze Zatoki Botnickiej. Teraz udało nam się znaleźć bardzo fajne miejsce na nocleg, czyli Finlandia przywitała nas bardzo pozytywnie, bo tutaj mamy takie super jeziorko. No i udało się zaparkować przy samej plaży. W Szwecji nie udało się znaleźć aż tak fajnego miejsca jak to. Także mamy teraz czas na trochę relaksu i jutro ruszamy dalej na północ. Słońce już, już dawno zaszło, ale cały czas jest taki jakby zachód słońca. Jeszcze wcześniej w lipcu w ogóle by nie zaszło. No i ten zachód słońca wraz z ziemią będzie się tak obracał, obracał, obracał z zachodu na wschód. Aż w końcu na wschodzie te słońce wstanie, będzie znowu dzień. Nie no, normalnie w szoku jestem. Widzicie tego busa? Z przyczepką? Szósta rano to służby porządkowe przyjechały dowieźć drewno do ogniska dla podróżnych turystów, wędrowców. To jest kraj przyjazny podróżnikom. Strasznie, strasznie długo dziś pospaliśmy. Jest już dziesiąta. Ja dopiero wziąłem prysznic, jeszcze śniadania nie zjedliśmy. Ale chciałem wam pokazać coś, co bardzo mi się tutaj podoba w Finlandii, czyli takie miejsca jak to. Miejsca, w których można zaparkować kamperem, kampervanem, czy nawet przyjechać osobówką i, i przespać się w namiocie. Te namioty tutaj już się zwinęły, które tu stały, ale te za nami jeszcze są. I w takim miejscu mamy, tak jak tutaj widzimy, toaletę.
Oczywiście miejsca, żeby postawić samochód. I to w jak cudownej, w jak cudownej atmosferze przy takim jeziorku. Ale co najbardziej mnie zaszokowało, dzisiaj rano, o szóstej rano, kiedy się obudziłem, e, zobaczyłem, jak przyjechały pewne służby i dowiozły drewna. Przyjechał busik z przyczepką, panowie wrzucili drewno na opał, żeby osoby, które tu się zatrzymują, mogły zrobić sobie ognisko, bo takie miejsce na ognisko też tutaj jest. O, tutaj. No. Naprawdę jest to fantastyczne. W Polsce spanie na dziko jest niestety zabronione i na różnych forach debatuje się, czy, czy jest to dobry przepis, czy niedobry. Kiedyś na pewnym forum, na takim kamperowym, nie będę mówił którym, napisałem, że byłby to, byłoby to świetne rozwiązanie. I zostały wylane na mnie, że tak powiem, pomyje, że nie, że gdyby tak było, to by była Sodoma i Gomora i w ogóle syf jeden wielki. A wydaje mi się, że właśnie, właśnie nie, że Finlandia i państwa skandynawskie poszły w dobrą stronę, że stworzyły takie miejsca dla ludzi. Ludzie te miejsca szanują, mają gdzie się zatrzymać. Nawet jest tutaj miejsce, żeby spuścić łódkę na wodę. No, co tu dodać więcej? Dla mnie świetne rozwiązanie. Bardzo mi się to podoba. Wow, te parkingi w Finlandii <laughs> normalnie są niesamowite. Zobaczcie. Przy drodze zatrzymujesz się. Chcesz, możesz zanocować, chcesz, to możesz zrobić grilla, jak tu jakiś gościu z Niemiec. Albo po prostu zatrzymać się na chwilę.
Mega. Mam dobrą wiadomość. W Finlandii mają Lidla i powiem wam, że ceny są całkiem spoko. Tak jak patrzyłem, ile kosztują różne produkty. Poza alkoholem, który jest drogi, to wszystko tak raczej jest, no może trochę drożej, droższe niż u nas. My zeszliśmy po kawę. Żeby kupić kawę w tym tutaj o Lidlu, bo akurat kawa nam się kończy. Za taką kawę mało zapłaciliśmy jakieś, nie wiem, trzy sześćdziesiąt euro. A ogólnie wzięliśmy jeszcze jabłka i, i pomidorki. I zapłaciliśmy sześć czterdzieści, także w Lidlu są spoko ceny. Kupiliśmy kawę tutaj, bo niedługo będziemy przekraczać granicę z Norwegią, jeszcze dzisiaj. I tam już w ogóle nie będziemy żadnych zakupów robić. A tak w ogóle to ten Lidl to był pierwszy, pierwszy sklep od, od naszego wyjazdu, ponieważ mamy cały swój prowiant i gdyby nie ta kawa, to byśmy w ogóle tam nawet nie, nie wchodzili. Zobaczymy, czy tankuje się tutaj tak jak w Szwecji. Tak mi się wydaje, że tak. Mam nadzieję, że tym razem obejdzie się bez jakichś problemów. Aha, wybieramy kwotę, za ile chcemy zatankować. Okej, to jest troszeczkę inaczej niż w Szwecji. Za ile chcemy zatankować? Chcemy zatankować za jakieś siedemdziesiąt litrów paliwa, jest po euro sześćdziesiąt, czyli dziesięć litrów to będzie szesnaście euro. A... Czyli będzie jakieś sześć... Dobra, za sześćdziesiąt spoko opcja, wybierzmy. Chcemy za sześćdziesiąt. A nie, czy za dziewięćdziesiąt tankujemy? Chyba za, za dziewięćdziesiąt, nie?
Za dziewięćdziesiąt.
Numer cztery. Dystrybutor pierwszy. Pełny. I teraz. Okej. Okay.
I ten.
A, i paliwo samo leci. Bo to za to dziewięćdziesiąt euro paliwo samo leci. Nie, nie. Nie wiem, czemu nie mogę zablokować tego. Muszę cały czas trzymać chyba.
Utrzymaj.
Czyli troszeczkę inaczej niż w Szwecji, bo tam po prostu tankowało się ile się chciało i w jakiś magiczny sposób te pieniądze znikały, a tu jest tak, że się najpierw płaci za tyle, za ile chce się zatankować i potem się tankuje za tą kwotę. Pokaż kamerkę. Pokażę, jak to tutaj leci. Idzie, idzie. No i będzie tak, że dojdzie pewnie do dziewięćdziesięciu i, i tyle. Paliwo jest za euro sześćdziesiąt, czyli, czyli chyba taniej wychodzi niż obecnie niż w Szwecji. Chociaż wcześniej chyba w Szwecji było taniej. Okej, to tyle. Szedłem właśnie nad rzekę, tutaj gdzie się zatrzymaliśmy. Patrzę, a tu renifer chodzi. O, drugi. Ten drugi ma taką e, jakąś obrożę. E, chyba niektóre są znakowane, obserwowane pewnie. E, idzie do mnie. Wow. Znowu zatrzymaliśmy się w niesamowitym miejscu. Tym razem na obiad. Takie parkingi są tutaj co chwila. Woda jest, nie no, jest po prostu krystalicznie czysta. Aż mam ochotę wskoczyć. Ale za bardzo nie mam na to czasu, bo musimy jeść obiad i dzisiaj dotrzeć jak najbliżej Nordkapp. Już chyba na sam Nordkapp. Na samym Nordkapp nogę postawimy chyba już jutro, a dzisiaj przenocujemy gdzieś, gdzieś blisko. A tu taki parking. Przed chwilą biegały tu dwa renifery, ale już ich nie ma. Pobiegły sobie dalej. Kamila akurat robi obiad. Kamila obiadek gotuje.
Już prawie kończę. Jeszcze pomidorki wrzucił.
Tuńczyk z puszki, makaron, pomidorki, cukinia z naszego ogrodu.
Cukinia.
I jakoś dam radę. Ryby nie złowiłem żadnej, to, to trzeba jeść z puszki.
Jakie duże poroże, o jest.
Po mieście chodzą sobie.
No.
Znalazłem fajny sklep z pamiątkami. Zaraz wam pokażę, co tu jest. Są naprawdę fajne rzeczy, ale ceny są dość wysokie. Tego typu noże. Widać, że prawdziwa skóra. Bryloczki. Kolejne noże. Tu są już tańsze za dwadzieścia cztery euro. Tamte były po czterdzieści pięć. O, ciekawe, co to jest? Chyba też taki nożyk. O. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, ale kosztuje pięćdziesiąt osiem euro. Flaga Finlandii. Zaparzacze do herbat po dziewięć euro. U, otwieracze do piwa. Tego typu. O, tutaj co mamy? Zapałki. Z niedźwiedziem. No jest sporo ciekawych rzeczy. Pocztówki. O, mięso z renifera. dwanaście euro puszka. Kurczę. Dość dużo.
Zastanawiam się nad tym.
Mhm, bryloczki.
Dwa może weźmiemy. <clears throat>
Bryloczki, a magnesy? Po ile magnesy? cztery pięćdziesiąt po trzy.
I ten trzy.
Trzymaj. O, muminki nawet są.
Tak.
O proszę.
To jest kraina muminków też.
Tu są. Laponia. Fińska Laponia.
Słodycze. O, fińskie słodycze. O, tu są ciekawe rzeczy. Skórki. Kapcie. Są nawet skarpety. O, są tutaj jeszcze jakieś kubraczki. Tam były koszulki. Poduszki z zorzą polarną. Trole. Nie wiem, czy dobrze mnie słucha, słychać, ale muszę mieć maseczkę, ponieważ w Finlandii w przeciwieństwie do Szwecji trzeba nosić maseczki. Kieliszki. Kończę nagrywanie i idę coś kupić. Tutaj mamy Finlandię, a tutaj mamy już Norwegię. Granica jest wyznaczona przez tą piękną, czystą rzekę. A więc tym samym jesteśmy już w Norwegii. Dziś wieczorem dotrzemy w okolice Nordkapp, na który udamy się prawdopodobnie jutro rano. Już będzie za późno. Woohoo! Jesteśmy w Norwegii. dwieście parę kilometrów od Nordkapp. Dokładnie. Jedziemy dalej.